Witam widzów pięknych, zagramy sobie, żeby tego pajka trafić. Nie, nie trafiłem.
Welcome to
Ale da się kupić ten item jeszcze raz? Halo? Halo?
30 seconds until minions spawn.
Gdzie ta poszłość, pani Kalisto? Da się, da się, wbiję pajka zaraz, spokojnie, nic się nie stało, widzowie. <laughs> No stanęli na sobie, nie dało się chwycić. Kalista jest w ogóle pikiem z tego, z Worldsów, nie? Znaczy z MSI. Chyba najbardziej obleganym pikiem jest. Bo Kalista Renata jest tak popierdzieloną linią, a tego ludzie nie widzą może często, że oni tam mają dwa z Empowered Basiki, nie? Bo Kalista ma na W tą pasywkę, że jak bije w ten sam target z tym swoim chłopem połączonym, a Renata ma też tego Marka z Basiców nakłada. I takie plomby tam na tej linii lecą. Ale moja Kalista tyle nie będzie bić co ich Lethality Kalista, już to teraz wiem. A Lisy myśli, że jest fajny, ale nie. A czekaj, czekaj, bo cię muszę ten, zestunować. No i moja Kalista jest kupskiem, też mało gram tym czempionem. Ale ona też dużo właśnie daje, jak długo gracie na voice, bo te kalowanie erki to musisz sam to kliknąć, tak zawsze chłop ci powie, kiedy chce być wciągnięty, nie? O. Prawie zabiliśmy, lol. No ja się nie wiedziałem, czy będę mieć leta, ale jeszcze raz flashuję. Może powinien Zeri bić od razu, ale Zeri w sumie mądra. Drugi poziom robimy, nie? I lecimy w nich. Odpalę potem. Czemu nie odpaliłem tej poty szybciej, to jest pytanie.
You have slain an enemy.
O!
Double kill.
Ładnie. Nie wiem, jak ten ostatni basic wszedł, ale ładnie. Chciałem na Q poczekać, ale ten pak się wpierdzielił szybciej. Musimy to pusznąć już. Ładnie, ładnie. Trochę CS-ów zmisowane, ale ma 0, więc no. Nie, patrzyłem na ruchy tej Zeri. Podejdzie. Szednie wziął taunta level 1, czy nie, czym się wydaje w ogóle też. Pewnie jest napisane i zadało TW. O, mam chyba full builda na pierwszym baku.
Podoba mi się to bardzo. Oni to Opportunity grają, nie? Nie wiem, jak to się w polskiej wersji nazywa. Szansa? Okazja? To... No dobra, to jest w miarę. No bo widziałem, że te Kalisty z LCK, czyli z Korei, z Chin, to zawsze grają Lethality. A ci z Europy grają Lethal Tempo, to zależy. No tutaj Lethal Tempo byłoby lepsze, bo mam full ADT teoretycznie. Ale mi się wydaje, że zrobię sobie Ryldę trzecią w takim razie. Zrobię Opportunity into co? Into bańkę? Zobaczymy, jak będzie z skillami. O, trochę w CS-ku zmisowane niestety, ale to już jest normalka. Ważniejsze jest, żeby te targety z piłem przebić. To jest strasznie dobry połk na linii. A za dużo minionów trochę jest kolega. A w sumie summonerów nie mają. Blokuje mnie. Mam chwilę jeszcze.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ładnie. Jakoś tu zafrizować? Tak średnio, zesetować to można. No moja Kalista jest trochę zardzewiała, znaczy nie zardzewiała, nawet nigdy nie zardzewiała nawet.
Enemy has been slain.
Jest... Bo jak mówię, jak tego czempiona kiedyś widziałem, to zawsze wiedziałem, że to nie jest czempion taki, no, do solo kolejki. Narzekańsko nakryty tryndy? No co, no rzucanie monetką piękne.
An ally has been slain.
Fajnie zadało. O, i też nie żyje. A no to... To Shena może? Kurde, nie trafiłem. Jakby przeleciało te Q, to Zeri to by ją zabiło.
Shut down.
Na 100% by to rozpierdzieliło. W sumie buta powinien zraszować. Ten but jest tak ważny na tej Kaliście, cholera. Tabiki może zrobić? Kurde, mogę tabiki kupić. Znaczy, no. Chyba tabiki kupię. Jak gram te Lethality, to i tak tylko rzucę te Hail of Blades i nic więcej nie zagram tak naprawdę. To show Mastery, no szkoda, bo on przebił ten tyłek Zeri jeszcze teraz. No te Hail of Blades jest fajne, ale potem tak trochę w miejscu <laughs> stoisz i tańczysz. To się z butem skaluje, nie? Po tych zmianach. Kiedyś to za tak speedem się bardziej skalowało. No co, ona chce cofnąć z takimi HP-kami? Tym wave'em? Jest tam dalej. No to tego nie puszuję, no po co on to puszować? No Pyke to piźnie pewnie. Za szybko. To ci obega pulta tak nie straci pewnie. Chociaż straci.
An enemy has been slain.
Atakujemy wave'y.
No i na patch czekamy, nie? Więc tak chcę nagrać takie piczki, to teraz są w miarę ciekawe, ale dużo się pozmienia, szczególnie w AD carry w next patchu. Mam nadzieję przynajmniej taką. Oj, Q maksujemy w tym buildzie na pewno, nie? To też zapomniałem dodać.
Shut down.
Jak sobie idzie, gdzieś tutaj się spotkają. Całe to puszne pod wieżę. No taki typowy zagrywka to jest nastakowanie wave'a, znaczy nastakowanie spearu w minionie. W kanonie najlepiej, no bo najwięcej włożę. Ten wave się, ten space się stracił się.
Shut down.
O po buta i tylko na pewno chcę kupić tego, tabiczki. No widziałem, że grają tak, bo wywalone mają, oddają te tabiki cholernie, zrobię. Tu snerfią w next patchu. Zaraz ten Martial Cadencja, czy Martial Poise, jak to się nazywa. Też decent scales with boot tier, no właśnie. Ciekawe, jak to będzie, bo mieli dodać ten tier trzeci butów, ale chyba to wycofali z tego PB w końcu, nie? Czy coś takiego. Ciekawe, że to wpłynęłoby na Kalistę, pewnie by zbugowało Greca, musieliby ten kod Kalisty pozmieniać. Nie zdziwiłbym się. Nie, mogliby tam po prostu limit dać i by już nie działało.
Enemy killing spree.
Podoba mi się ten Master Killing Spree. Okej, już próbuję pomóc, ale to nie jest takie proste zawsze. O, nie dał się nabrać. Amereczkę. O, Pyke może wjeżdżać teraz gdzie chce, na ryby. Możemy się pobawić, jak chcecie.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No, ja bym tutaj spróbował wysnowballować bardziej z tego bota. Na pewno się da. Pyke poszedł na roam, potem cofał godzinę i to znowu przepuszczowali wave'a za darmo. No, Hail of Blades się fajnie skacze, ten Hail of Blades się skończy i co potem? Bo mi się wydaje, że to jest taki build, żeby linię zaorać tylko i wyłącznie. Skalowaniem jest 100 razy gorsze. Chociaż może potem będę zabijać na tego Speara, tylko nie albo nas atakują. Albo w krzaku czekają na nas, albo masterem w krzaku myślicie, że siedzą? To Q bije cholernie dużo. Szczególnie z tymi... Ten na midzie był. Masterem, on nie ma szóstki jeszcze.
A właśnie, ani razu jeszcze nie trafiłem. Ulungiem jestem. To nie jest takie proste. Tam mam wizję. No mam double summonery, no można próbować, tylko że tu będzie ten, chłopy tam pójdą na pewno 100%. Tylko ale ja nie wiem, musiałbym idealnie go tamto zdodżować, to nie jest takie łatwe, ale na high lobby się da. No co, napuszuję i idziemy na smoka, nie? O Jezu, za późno poleciał.
An ally has been slain.
Ładnie.
You have slain an enemy.
Wydaje, że możemy dalej. Bierz go na ruszt.
Enemy has been slain.
To ja mógł to zagrać.
Double kill.
Mogę, ale tam z tym pomóc, bo ja już to Akshana nie zielonego nie ma. Bo te dzidy już tyle nie wbijam tych dzitek kiedyś, nie? Więc da się tak, żeby ten prąd nie raził mnie? Też nie chce się ustawić pod Akshana, tak? Na pewno jeszcze nie, to bije z 500 teraz pewnie. Mało tych dzid mam. O, 448 tylko za, ale to wave jest do dupy ustawiony. A chyba się puszują na stronę, dobra, to można cofnąć. Mam nadzieję taką, dużo tych casterów jest.
An ally has been slain.
Dobra, fajny smok, fajny smok. Mam na całe opportunity. Dobry bakensik, dobry bakensik. Pytanie, czy teraz bańkę robię, czy robię jakieś lethality lepsze? Bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Na pewno na Seryldę robię, tylko nie drugą, trzecią bym zrobił. Bańka jest dobrym przedmiotem po prostu. Tam trzena to mogę zblokować.
Turret has been destroyed.
U Mastera niby. No tam trzena jest najlepsza, tak poza tym to mi się nie podoba za bardzo. Yomumu. No to się nic z movement speedem nie skaluje na tej... Co się stało z tą Zeri? Widzieliście to?
Enemy has been slain.
<laughs> Tam były dwa spiry w tym przecież, no o co chodzi? Jak to jest braindeadowa taka lista, naprawdę. Tylko że to odpada szybko, tak jak mówię, na 100% szybko odpada. Tam były dwa spiry przecież w tym minionie. <laughs> No te maksowania też dużo trochę dało wrażeń. Fajnie ją rozpierdzieliło, no. Chyba Opportunity. No Lethality dużo, no to jest na 11 minutę ile dostałem? 23? 4 Lethality? Jeszcze z tego dostaję Lethality, no ta, no przecież ja miałem, jak to uderzyłem w tą Zeri, to miałem z 30 chyba 2 Lethality, tak na oko jak liczę to.
An enemy has been slain.
O kurde, przeciął ją. A.
No nie ma szans, musiałby sflashować ten Shen, nie? Jeśli coś jeden to bije bez spearów. A jak coś weźmiesz na róż, Spike, to ja pogotuję z tobą.
Destroyed a turret.
Nie, bo do tego warda rzuciłem, to był błąd. No nie wciągnąłem go, jestem kretynem. My bad, sorry, kurwa nie widziałem tego, jestem ślepy. Fuck. Nie, ja zintowałem. Pyke'a mi wciągnął, to mi to ograł, no jestem kretynem. Już nie jestem dziadek, nie mogę więcej niż jeden przycisk naraz wcisnąć. Ja pierdzielę, inting jak skurczybyk. Pakiet jemu robić? A, ale zapakowali buciki. No i tak potem zrobię te itemy. To zróbmy jakiś ciekawszy może. Może kolektor po prostu? Fuck, ale nie kupię Lethality, jak kupię kolektora.
An enemy has
No tak, mogę zrobić, ten kryt też się przyda. Dobra, kolektora robię, fuck it. O, nie zadałem mu dużo, bo miał tabliczki, nie? Była różnica. A, ale 2 na 2 rozpierdzielamy przecież ich na pewno. Sorry, Pałkęciusz, bo ładnie gra, jak troluję go trochę. Ale jakby mi się szepnął do łóżka, że erkuj, erkuj, to ja bym zerkował wtedy instant, bo to przyciski działają, mózg działa cały. A jak sam muszę podjąć decyzję, w tym jeszcze inne decyzje, to już nie jest tak łatwo. No już to są wymówki, ale jest tak, no. Więc prawdę mówiąc, to jesteśmy lepsi od tych chłopów na MSI, bo oni gadają ze sobą, my nie możemy. No idę tutaj, Mastera pewnie spotkam i tyłek roztrzaska.
killing spree.
Miażdżyli tego Shena. Ile ma HP? Dużo. No, tego mida mam pusznąć, czy co? On ma skakanie ma. Jak go hukniesz? Musisz w niego wlecieć.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
A pierdziele. Mało mu zadałem, też tabliczki. O, tabliczki i Warden's Mail, tego nie widziałem. Nie przeleciało przez niego te speary? Chyba nie przeleciały. Nie wiem w sumie. Miniony mam. No to zbufowali chyba, nie? No kurde, szkoda, że się full AD Team trafił akurat, no. What happens? <laughs> I ten 3 kilo armory, ten Trundle tak za tych... Nałożył na siebie te... On tu może być cały czas. No fajnie, że nie mogę podejść do tego wave'a, bo tu może być ten chłop, nie? Niewidzialny. I chyba wygrywa, o pierwszy cios zadaje. Już to tłumaczyłem, że jak zadajesz pierwszy cios, to silny jesteś. O, tak raczej nie wygramy, bo nie jestem aż tak giga sfidowany.
Wiem, że też mam tabliczki, ale no, nieładnie, że mają tabliczki. No Zeri tylko zepsuła. Zeri tak zepsuła. Akshan też zepsuł, nie złożył. O jejciu, jejciu. No dobra, no. Jak dojdzie do late'a, to przegrywamy. Nie wiem, czemu tak głęboko w ich stronę wchodzimy i beze mnie gramy, ale no co zrobić. Ja tam idę dopiero.
Rampage.
O, nie żyje Garen, daje shutdowna teraz popierdzionego. Idę, idę.
Shut down. Enemy double kill.
A. On fleszuje, co tam się dzieje? Nie chcesz go na ruszt wziąć, tego chłopa? Na pinku stoimy, nie? Nie możemy tutaj? No czemu się rozdzielamy z tym pałkencjuszem, no. Tu na pinku staliśmy. A i trolujemy teraz. Oni też, nie wiem, tutaj dajwują te chłopy, zamiast smoka zrobić.
An ally has been slain.
Ja nie wiem, czemu chciał stronę zmienić. Mieliśmy dobrą stronę od pinka, no mi się tak wydaje przynajmniej. Tu jest? Nie, nie ma go. O, ciężka ta gra będzie już po tej walce na pewno. Bo tam więcej się pojawi tych armorków, wam powiem. No to jest granie AD carry właśnie. Jesteś jeszcze... Grasz najgorszą, najbardziej niesprawiedliwą rolę w grze, jeszcze coś nie powiem co. No Akshan wyjdzie teraz z Frozen Heartem mi na twarz. Bierz ją na ruszt. O, 560. Samo Q po prostu z E. No tego kolektora mam. No nie wiem, no my przegrywamy, a my tak głęboko w ich tereny wchodzimy, to mi się też podoba. Muszę nie solo na bocie.
Enemy killing spree.
Blisko nawet. Co my tu popeczkę robimy, czy co? Akshan jest na dole. Musiałby z Lee Sinem ten Garen tak grać. Wchodzimy tu? Dawaj.
You have slain an enemy. Double kill.
A pierdzielam, no. Jak po prostu zmienił armora, to dużo napierdzielam. Ładnie kliknął Lee Sin, to trzeba zagrać, tylko Zerina tam rozpierdziela bazę całą. Ale jestem silny teraz w miarę.
Tylko nie wiem, czy to karny. Dostanę raz mnie, no dalej AD carry jestem, raz źle zagram, wspomnę. To i Seryl, tylko Seryldę się robi, muszę pamiętać, nie wiem, czemu tą Seryldę się tak dziwnie robi. Z tego Brutalizera, nie miałem na całego, nie? On drogi jest. No, nie miałem. Ale muszę to złożyć, patrząc, ile oni armora mają. No, a tutaj się działa on hitowa, no ale to on hitowa jest, no skaczesz po prostu, skakanka jest. Jak się rozpędzisz, to jest fajnie, jak się nie rozpędzisz, to nie jest fajnie. Tutaj po prostu te trzy hity i rozpierdzielasz kogoś, albo umierasz i tyle. Bo nie możesz sobie tyle skakać, ile chcesz. Jakbyśmy go tu złapali? No nie wiem, tak z tym Paukersonem chcę chodzić. Jak to mają wizję, to ja nie żyję, to jest tak śmiesznych rzeczy. Ale Action jest na midzie. O sekundę też nie umrę z tymi butami, tylko master mi wypierdziela. O! Close był, ładny. Stanął mu na twarzy po prostu, kontra. No jestem silnym, więc chcę z teamkiem grać, bo solo i tak nie wygram na nikogo. One plating ma. Bije ten spear dużo, no. Fight! Ten Trundle tam Frozen Heart i fight. No i tam w inną grę grają na tym topie. Jak mi to trafiło? A, nie żyje. No, nie było sensu chyba wciągać tego pajka, ale oni głęboko po mnie polecieli. Ale też ten Town Shena tak chyba ostatni piksel jego trafił, mnie paszką mnie chyba wciągnął. Bo myślałem, że go wykajtuję na tym High Blades, ale jednak nie, jednak poleciał do przodu. Też w dół niepotrzebnie schodzę, no ale Action w tą stronę się kręcił. No nie było to najlepsze na świecie, ale no... Gdyby nie ten taunt, to bym się oddalił od niego. Nie, no na naszym terenie się zaraz bijemy permanentnie, to musimy to wygrywać w miarę. Ma kika Lisy. Jeszcze egzosta na mordę dostałem, to już w ogóle się nie ruszam. Weź czekował, panie Lisinie.
Ally has been slain. Double kill.
No w sumie to mają 3 resety Pajka.
Triple kill.
Fajnie. Bota idę chyba, czy za trenda chcę iść bota? Może smoczek? Nie oddawajmy im tego smoka, proszę. Nie chcę, żeby jeszcze więcej mieli tego armora, bo popłaczę się. A ten wave jest jakiś rozpierdzielony, no. Tyle, że Thunder zawsze wygrywa z tym Tryndą, czy nie?
Has destroyed a turret.
To nie chodzi o teraz, przynajmniej na ten moment. Jeszcze będzie coraz gorzej dla niego. Nie wiem, dużo prostsza jest, znaczy nie trzeba tyle skakać tą Kalistą, to jak mówię, rzucacie te trzy spele i albo fajnie jest, albo nie jest fajnie. Tak <laughs> oceniacie to po tych trzech.
Ally has been slain.
Ktoś już tu idzie pewnie do mnie, przed smokiem idealnie. No to unlucky.
No, ja bym tutaj stanął, bo tu będzie pewnie action iść. I łap go na mordę, a tam jest świnia. Nie rzucam duszków, tu mogę duszka rzucić jakiegoś. No, musiałem to pęknąć przed tym chłop. Muszę odejść w maku jeszcze cały czas. A nie daj mi go na mordę, proszę?
Your turret has been destroyed.
O, mogę E odpaść, to może by go dobił. A gdzie jest nasz team cały, powiedzcie mi? Co się dzieje? Co tu się dzieje? Nie, nie wiem. Ja bym chciał raz, żeby ten Garen i Lee Sin byli przede mną, naprawdę. I griduje tą merkę ten Garen, no ten się tam modli do nieba. A jak z tego smok będzie, to i tak jest good.
Slain.
Kurde, no właśnie ja odfleszowałem, bo on miał Q cały czas, bo on sfleszował mi na twarz ten master, więc miał cały czas Q. Dobra, jest smok, to jest git. O, ładny kick. O! I jak wrócili. <laughs> Gdzie ona jest to Zeri? Co jest?
Slain.
Jak się nawrócili w nią, jak te Q siadło. Ale gameplay ma ten Trundle. Gryz, gryz. Dobra, jak tego smoka nie mają, to jest nadzieja. Jeszcze tego takich trzech nie mogą dostać i da się grać w grę.
Triple kill.
Dobra, pan Trynda przyszedł i zaczął rozpierdzielać. O, Infinity gra giga chat. A, no nie. No ja po Serydzie mi się wydaje, że troszkę więcej zacznę bić, ale tylko wtedy. Mogę to puszować? Ile potrzebuję? 400 golda. Skąd ja to wyciągnę? Z tyłka? Będę krabąszcza robić.
Your team has destroyed a turret.
Myślę, że żółtego drzewka z attack speedem by nie warto było grać. Przynajmniej, żeby troszkę tego attack speedu więcej mieć. Bo nie ma tragedii, ale kolorowo też nie jest. No wszyscy solo grają, to jest też problematyczne, no. Znaczy solo, no ja muszę za nimi chodzić, nie? Dostał, ale coś tu idzie do niego. O Jezus, ten grom się zresetował jeszcze. On żyje, no. O! Wypierdzielaj tym masterem zawszonym, skaczemy. Pyk, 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 ropuszka. Nie możemy barona zrobić? Albo te dwójki przynajmniej? To jest tyle golda przecież.
Ale Wave jest w Ugandzie niestety i Lee Sin tam z jakiegoś powodu się napierdziela jeszcze z nimi. Mnie zaraz Action na plecy wleci. No ja też tak umiem, ja też tak umiem, by the way. No nie zdążyłem, no nie dałem rady. Jestem kretynem, ale ona tak dziwnie skacze, no.
An enemy has been slain.
<laughs> Ja tak nie mogę skoczyć przez ściankę, koledzy, do was.
Slain.
Jak się poddali? Czemu się poddaliście, wy kretyny też? Jezus Maria, przecież wystarczyło tego armora na... Nie wiem, co ci ludzie robią. Czemu oni to poddali? Co? Przecież nie byliśmy blisko Soula, z Barona nie zrobimy z tego playa, zastrolowaliśmy w ich bazie, moim zdaniem 1000 golda chyba oddał Lee Sin.